Wampiryzacja. Dla osób perwersyjnych partner nie istnieje jako osoba, lecz jako nośnik wartości, którą starają się zawłaszczyć. Żywią się energią tych, którzy są podatni na ich urok. Stają się zawładnąć narcystycznymi uczuciami drugiej osoby yy, poprzez wtargnięcie na jej obszar psychiczny. Problem jednostki perwersyjno-narcystycznej jest poradzenie sobie z własną pustką. Aby nie być skazanym na konfrontację z pustką, co byłoby uzdrowieniem zapewne, narcyz rzutuje siebie na swoje przeciwieństwo. Staje się perwersyjny w podstawowym tego słowa znaczeniu. Odwraca się od własnej pustki, podczas gdy osoba nieperwersyjna tej pustce stawia czoło. Stąd jej miłość i jego nienawiść do osoby macierzyńskiej, najwyrazi- najwyrazistszej postaci mm, życia wewnętrznego. Narcyz potrzebuje substancji drugiego człowieka, aby się nią wypełnić. Niezdolny jest jednak do odżywiania się nią, ponieważ nie ma w sobie nawet jej zalążka, który pozwoliłby mu przyjąć, zatrzymać i uczynić własną substancję innego. Ta właśnie substancja staje się jego niebezpiecznym wrogiem, ponieważ ma ona właściwości obnażania przed narcyzem jego własnej pustki. Jednostki perwersyjno-narcystyczne odczuwają bardzo intensywną zazdrość wobec osób posiadających w ich pojęciu rzeczy, których one same wydają się pozbawione, jak również wobec tych, którzy po prostu cieszą się życiem. Zawłaszczenie może mieć w tym wypadku charakter społeczny i polegać na przykład na uwiedzeniu osoby należącej do kręgów społecznych, które są przedmiotem zazdrości, sfery biznesu, środowiska intelektualne, artystyczne. Korzy- korzyścią z tego zachowania jest posiadanie partnera, który umożliwia dojście do władzy. Następnym celem jednostki perwersyjno-narcystycznej jest zniszczenie w drugiej osoby jej poczucia własnej wartości, wiary we własne siły, aby tym sposobem samego siebie dowartościować. Zwłaszcza ona, narcyst-, zawłaszcza ona narcystyczne uczucia drugiej osoby.
Z jakichś powodów związanych z wczesnym okresem ich życia osobnicy perwersyjni nie mogli się realizować. Z zazdrością patrzą więc na innych ludzi, zdolnych do samorealizacji, ponieważ mijają się z samym sobą, starają się zniszczyć szczęście, które przechodzi obok nich. Będąc więźniami swych własnych, sztywnych zakazów, próbują zniszczyć wolność. Niezdolni w pełni czerpać przyjemność z własnego ciała, starają się przeszkodzić rozkoszy cielesnej innym, nawet własnym dzieciom. Niezdolni do miłości próbują cynicznie zniszczyć prostotę naturalnej więzi. W imię samoakceptacji jednostki perwersyjno-narcystyczne muszą triumfować nad kimś kto go, y, lub go niszczyć, aby czuć nad nim, y, że nad nim górują. Czerpią rozkosz z cierpienia innych. Muszą niszczyć dla samopotwierdzenia się. Mają wyostrzony zmysł krytyczny, więc stale krytykują wszystko i wszystkich. W ten sposób utrzymują się w pozycji wszechwładzy. Jeśli wszyscy są nic nie warci, siłą rzeczy lepszy, jestem lepszy od nich. Siłą napędową perwersyjnego ośrodka jest zawiść. Jej celem zawłaszczenie. Zazdrość to uczucie pożądania, nienawistnego rozdrażnienia na widok szczęścia lub korzyści drugiego człowieka. Wchodzi tu w grę z zasady agresywna mentalność opierająca się na postrzeganiu przez jednostkę tego, co posiada inny, a czego sama jest pozbawiona. Ten rodzaj percepcji ma charakter subiektywny, a może osiągać nawet poziom urojeń. Zazdrość zawiera dwa bieguny. Z jednej strony egocentryzm, z drugiej zaś nieżyczliwość oraz chęć szkodzenia temu, komu się zazdrości. U jej podstawie tkwi poczucie niższości wobec osoby posiadającej to, co jest jej przedmiotem pożądania. Osoba zazdrosna odczuwa żal na widok drugiego człowieka posiadającego dobra materialne i moralne, lecz bardziej pragnie je zniszczyć, niż je mm, posiąść. Gdyby je posiadła, nie wiedziałaby, co z nimi zrobić. Nie ma po temu odpowiedniego wyposażenia. Aby zmniejszyć dystans, który dzieli osobę zazdrosną od obiektu jej pożądania, wystarczy upokorzyć drugą osobę i upodlić ją. W ten sposób drugi człowiek staje się demonem, wiedźmą.
Tym, czego osobnicy perwersyjni zazdroszczą innym, nade wszystko jest życie drugiego człowieka. Zazdroszczą innym sukcesu, który stawia im przed oczami ich własne poczucie porażki. Ponieważ tak samo jak nie są zdolni, zwolnieni, zadowoleni z innych, nie są też zadowoleni z siebie. Nic nigdy się nie układa, wszystko jest skomplikowane, wszystko stawia się przed próbą. Osoby takie narzucają innym swoje, swoją pesymistyczną wizję świata, chroniczny brak zadowolenia z życia, niweczą wszelki entuzjazm wokół siebie, starając się nade wszystko dowieść, że świat jest zły, inny, źli. Ich własny partner zły. Swym pesymizmem wpędzają drugą osobę w stan depresji, aby jej to następnie wypomnieć. <clears throat> Pragnienie, odczuwanie przed drugą osobę <clears throat> jej żywotność ukazują ich własne braki. Odnajdujemy tu wspólne wielu ludziom dążenie do uprzywilejowanej więzi, jaką matka utrzymuje ze swoim dzieckiem. Dlatego właśnie osobnicy perwersyjni wybierają najczęściej swe ofiary spośród osób pełnych energii, cieszących się życiem, jak gdyby starały się w ten sposób zagarnąć dla siebie choć część ich siły witalnej. Stan ubezwłasnowolnienia, podporządkowania ofiary ich własnym życzeniom i żądzom, zależność, którą tworzą, odstraszają im niepodważalnych świadectw realności ich zawłaszczenia. Zawłaszczenie jest logiczną konsekwencją zazdrości. Dobra, o które tu chodzi, są rzadko dobrami materialnymi. Najczęściej są to zalety moralne, które trudno ukraść. Radość życia, wrażliwość, komunikatywność, talenty twórcze, zdolność muzyczne, zdolności muzyczne czy literackie. Skoro tylko partner wyraża jakąś ideę, wypowie, wypowiedzenia myśli przestaje być jego własną, zawłaszcza przed, przez osobnika perwersyjnego. Gdyby nie zaślepiała go zawiść i zawiązanie z nią uczucie, związane z nią uczucie nienawiści, mogłoby przez wymianę nauczyć się nabywać choć jakąś część tych zdolności. To wymaga jednak skromności, której osobom perwersyjnym brakuje. Osobowości perwersyjno-narcystyczne zawłaszczają namiętności drugiej osoby tylko na tyle, na ile się nią pasjonują, albo dokładniej, interesują się drugim o tyle, o ile posiada on coś, co może je pasjonować.
Przeżywają krótkotrwałe stany zauroczenia, przechodząc w bezwzględne i niedo, nieodwołalne odrzucenie. O, otoczeniu trudno pojąć, jak ktoś wynoszony dzisiaj pod niebiosa może być jutro miażdżony bez żadnego uprzedniego zarzucenia mu winy. Osobnicy perwersyjni wchłaniają pozytywną energię osób z ich otoczenia, żywią się nią i dzięki niej regenerują, aby następnie wyładowywać na nich całą swoją negatywną energię. Nawet jeśli ofiara daje wiele, nigdy to nie wystarcza. Osoby perwersyjno-narcystyczne nie są nigdy zadowolone. Występują ciągle w pozycji ofiary, a matka lub obiekt, który jest projekcją ich matki, jest zawsze traktowana jako odpowiedzialna. Atakują oni innego, aby wydostać się z położenia ofiary, w którym znajdowali się w dzieciństwie. W związku z drugą osobą to postawa ofiary uwodzi partnera, który stara się pocieszyć, podtrzymać, zanim nie postawi go to w pozycji winnego. W momencie rozstania osobnicy perwersyjni przyjmują postawę porzuconych ofiar, co pozwala im występować w szlachetnej roli oraz uwieść kolejnego partnera pocieszyciela.